Podstawówka i gimnazjum.
Obie szkoły? Jak to?
Tak mam w papierach PSP i PG w Rywałdzie.
Dziwne, ale cóż.
Czekaj, czekaj, coś tu jeszcze drobnym druczkiem napisali.
Dokładnie skontrolować legalność, gospodarność, celowość i rzetelność klas pierwszych.
To nie wystarczy, że kontrolujemy państwo i banki? Jeszcze nam szkołę dołożyli.
Co trzeba, to trzeba. Idziemy.
Kochani, spokój! Ci z NIK-u już się zbliżają. Mam nadzieję, że będzie okej.
Na pewno, przecież wszyscy jesteśmy dobrze przygotowani. Dzień dobry, dzień dobry, bileciki do kontroli.
Co ty gadasz? My nie jesteśmy w autobusie.
Oj, sorry, to mój drugi etat. No co, muszę to robić.
Uczniowska serdecznie wita panów z NIK-u.
A teraz, po powitaniu, mam przyjemność zaprosić panów na poczęstunek.
Przecież dopiero co zjedliśmy.
Najpierw obowiązki, potem przyjemności.
Robota nie zając, nie ucieknie.
Co nagle to po diable.
Gdy człowiek się śpieszy, to diabeł się cieszy.
A poza tym, panowie, wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej.
Tak, to prawda.
Coś ty, a kontrola?
U nas wszystko w porządku, możecie iść na obiadek.
Nie, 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 nie tak szybko.
Zacznijmy od tego, czy wy tu jesteście legalnie, czyli czy macie na waszą działalność jakieś papiery.
Gdyby to było nielegalnie, część z nas by to na pewno już dawno odkryła i zrezygnowała z uczęszczania. Jest to z całą pewnością legalne.
Mam na to dowody. Świadectwo ukończenia szkoły podstawowej, świadectwo ukończenia zerówki, regulamin wycieczek i tak dalej, i tak dalej. Skąd tyle papierzysk?
Papier jest cierpliwy.
Mariusz, ale my to musimy sprawdzić.
Sami tego chcieliście. Prosimy się pospieszyć, nie mamy czasu na dywagacje. Chcemy robić ważniejsze rzeczy.
Legalni na pewno jesteście.
Ale czy wasza działalność jest celowa?
Oczywiście, mamy cel, jaja i pomidory. I nie zawahamy się ich użyć.
Spokojnie, spokojnie. Przecież panowie wykonują swoją pracę.
Celem naszej działalności jest między innymi
nauczenie się czytania i pisania, myślenia matematycznego, myślenia naukowego i pracy zespołowej.
Podsumowanie podstawowego zasobu wiadomości na temat faktów, zasad, teorii i praktyki dotyczących przede wszystkim tematów i zjawisk bliskich doświadczeniom nas samych.
Kształtowanie postaw warunkujących sprawne i odpowiedzialne funkcjonowanie we współczesnym świecie.
Wyszukiwanie oraz segregowanie informacji.
Również przy pomocy nowoczesnych technologii.
Czyli komputer i internet.
Dokładnie!
Zwłaszcza z tym ostatnim musicie uważać. W sieci jest dużo dobrego, ale czyhają też zagrożenia.
Będziemy świadomymi użytkownikami!
Bardzo piękne cele.
Życzymy jak najszybszego ich osiągnięcia.
Damy radę, mamy na to 3 lata, a niektórzy 6.
Niepokoi nas tylko jedna sprawa. Czy wszyscy podchodzą rzetelnie do wypełniania swoich obowiązków?
Ja codziennie wynoszę śmieci. Kto mówi?
No.
Ja zmywam.
Ja pomagam dziś mamusi obiadek, który ugotowała.
Nie chodzi o obowiązki domowe, ale cieszę się, że pomagacie.
Chodzi o szkołę.
Nie spóźniamy się.
Przebieramy buty.
Przed lekcjami odrabiamy pracę domową.
Pięknie piszemy. Mogę pokazać.
A poza tym możemy pokazać, czego się już nauczyliśmy.
Jacek elementarz, ale buzia uśmiechnięta. Hejże hej, hejże ha, elementarz Jacek ma. Idzie Jacek środkiem ścieżki, dumny z pierwszej swej książeczki. Hejże hej, hejże ha, elementarz Jacek ma. Spojrzał murek Jacka oczy, jakby pytał, dokąd kroczy. Hejże hej, hejże ha, elementarz Jacek ma. Ja do szkoły też pytanie, jestem uczniem, miły panie. Hejże hej, hejże ha, elementarz Jacek ma.
Uwaga, gotowi? A, zapomniałem się chwilę posługuję parafia. Przepraszam najmocniej, muszę to wyłożyć sobie. Jeszcze nie, jeszcze nie. Mam jeszcze pomóc, to ma wolne ręce i nie nagrywa. 3. Jedna noga druga. Tak, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Przypokręt, 1, 2, 3, 2, 6, 7, ręce w dół. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Na kolano. 1, dobrze jest. 3, 4, 5, 6, 7, na górę. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Obrót. Krzyżak, krzyżak, dół, zaczyna. Noga, super. Super, jej. Piątka. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Druga, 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 druga. Uwaga i za głowę, za głowę. Jedna. Jedna noga, druga noga, jedna noga, druga noga. Okręt. Jedna, druga, 5, 6, 7, ręce. Lecimy. I 5, 4, 3, 2, 1.
Teraz obrót. I krzyża, krzyża, dziewczyna. Cześć!
Przejdźmy do ostatniego zagadnienia. Gospodarność, inaczej oszczędności i właściwe wydawanie środków.
Co na ten temat możecie powiedzieć?
Ja wydaję tylko 50 groszy na bułeczkę na śniadanie.
Ale mama daje ci codziennie 2 złote.
A co z resztą? Oszczędzam na chipsy po szkole.
Mam zeszyt akademicki, żeby wystarczył na cały rok, a może na 3 lata.
Coś ty, zeszyt od matematyki na 3 lata to jest niemożliwe.
Czasem w szkole i w drodze do niej znajduję groszaki. Zbieram je w mojej śwince skarbonce.
Groszaki to się przecież nie opłaca.
Grosz do grosza.
Myślę, że to, co tu zobaczyliśmy, w zupełności wystarczy, żeby napisać protokół pokontrolny.
Jak myślicie, dobrze nam poszło? Na pewno, przecież pokazaliśmy się z dobrej strony.
Ale wiesz, ci z NIK-u zawsze coś znajdą. Nie oglądasz telewizji?
Cicho, idą.
Protokół kontroli przeprowadzony w Zespole Kształcenia i Wychowania w Rywałdzie. Kontrolę przeprowadzili kontrolerzy z Najwyższej Izby Kontroli. Emil Urzędowski, starszy inspektor kontroli państwowej Najwyższej Izby Kontroli.
Mariusz Ciepialski, specjalista kontroli państwowej Najwyższej Izby Kontroli.
W wyniku kontroli stwierdzono, że działalność prowadzona w Zespole Kształcenia i Wychowania w Rywałdzie z całą pewnością jest legalna. Załącznik numer 1. Protokół z kontroli 137 dokumentów. Uczniowie realizują piękne cele, robią to bardzo rzetelnie, a do tego są oszczędni i gospodarni, zwłaszcza jeśli chodzi o fundusze rodziców.
Dlatego uważamy za zasadne, aby uczniowie klas pierwszych mogli stać się pełnoprawnymi uczniami kontrolowanej placówki.
Oby tak dalej!
Z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Po hymnie.
Nauczyciele, drodzy uczniowie. Serdecznie witam wszystkich przybyłych na dzisiejszą uroczystość. Szczególnie gorąco witam pierwszoklasistów szkoły podstawowej z jednej i z drugiej strony oraz gimnazjum, którzy od 1 września tego roku tworzą wraz z nami naszą szkolną rodzinę. Moi drodzy, jak w każdej rodzinie, obok praw mamy obowiązki, które powinniśmy godnie wypełniać. Obowiązkiem ucznia jest pilna nauka, do której wdrażać będą Was nauczyciele i Wasi rodzice. Ślubowanie i pasowanie na ucznia to jedna z najważniejszych uroczystości nie tylko dla Was, ale także dla całej społeczności szkolnej. Przed chwileczką w obecności nas wszystkich pokazaliście, że zasługujecie na miano bycia uczniami Zespołu Kształcenia i Wychowania w Rywałdzie. Mam nadzieję, że ta kontrola nie była powiedziana w złą godzinę i że jutro się nie okaże, że rzeczywiście kontrolę może nie z NIK-u, ale z innej instytucji mieć będziemy. Za chwileczkę złożycie uroczyste ślubowanie na sztandar szkoły. Pamiętajcie, że słowa przysięgi, które za moment wypowiecie, nie są pustymi słowami. Mają wam towarzyszyć nie tylko podczas waszego pobytu w szkole, ale także w późniejszym życiu. Rozpoczęcie nauki w szkole jest ważnym momentem zarówno dla dziecka, jak i dla jego rodziców. Każdy mały i ten nawet trochę większy człowiek przychodzi do szkoły z pewną obawą, niepokojem, ale też z ogromnym zainteresowaniem. Apeluję do Was, moi drodzy, nie traktujcie szkoły jako miejsca, które przysparza Wam jedynie problemów, które przeszkadza Wam w beztroskim smakowaniu wolności. Patrzcie na naszą szkołę jako na miejsce otwierające przed Wami jasne perspektywy na przyszłość. Życzę Wam poczucia dobrze spełnionego wobec siebie obowiązku. Uczycie się bowiem dla siebie i tylko dla siebie, nie dla rodziców, nie dla nauczycieli, nie dla dziadków. Waszym rodzicom i najbliższym życzę, by zawsze towarzyszyło im uczucie radości i zadowolenia z osiąganych przez Was sukcesów.
Rodzicom jednocześnie dziękuję za współpracę, za pomoc, jaką z Państwa strony otrzymujemy i to w codziennej pracy naszej pedagogicznej, ale też w takich wyjątkowych sytuacjach, bo nie dalej jak w piątek nasza koleżanka pani Anna Lewicka wstąpiła w związek małżeński i dzięki pomysłowości i pomocy rodziców ta uroczystość również została uświetniona, za co serdecznie dziękuję. A Wam, moi drodzy, mogę obiecać, że będziemy czynić starania, byście każdego dnia budowali swoją jedyną, najwspanialszą drogę ku przyszłości i by była ona pełna sukcesu. I na zakończenie jeszcze jedna myśl. Nie należy myśleć, jak wiele się zrobiło, ale myśleć należy o tym, ile przed nami jeszcze do zrobienia zostało. Niech ta myśl przyświeca Wam podczas wszystkich dni spędzonych tutaj w szkole. Wszystkiego dobrego.
Ślubujemy godnie reprezentować szkołę w każdej sytuacji i miejscu. W pełni wykorzystać czas przeznaczony na naukę i rzetelną pracę nad poszerzaniem swej wiedzy i umiejętności. Dbać o honor szkoły oraz współtworzyć jej autorytet. Okazywać szacunek nauczycielom, innym pracownikom szkoły, rodzicom. Troszczyć się o mienie i estetyczny wygląd naszej szkoły. Dbać o piękno mowy ojczystej. Szanować poglądy i przekonania innych. Przeciwstawiać się wszelkim objawom wulgarności oraz brutalności. Kochać i czcić swoją ojczyznę. Po ślubowaniu.
W gorącym słońcu Casablanki, w czerwonym skwarze marokańskich dni, szukałeś cienia twego domu, który na długo z oczu znikł. W paryskim zgiełku wśród bulwarów, pod barwnym niebem elizejskich pól, słyszałeś nieraz dźwięk znajomy, choć nierealnych obcych słów. Tu jest twoje miejsce, tu masz swój ciasny, ale własny kąt. Tu jest twoje miejsce, tu jest twój dom. Tu jest twoje miejsce, tu masz swój ciasny, ale własny kąt. Tu jest twoje miejsce, tu jest twój dom. W najdalszym kącie tego świata, dokąd cię rzucił twój wędrowny los, tęskniłeś zawsze do tej ziemi, na której nigdy nie brak trosk. I tak jest zawsze, tak być musi, bo tylko jeden mamy w życiu dom. Dokąd się wraca, gdy w potrzebie, nawet z najdalszych świata stron. Tu jest twoje miejsce, tu masz swój ciasny, ale własny kąt. Tu jest twoje miejsce, tu jest twój dom. Tu jest twoje miejsce, tu masz swój ciasny, ale własny kąt. Tu jest twoje miejsce, tu jest twój dom.
Tu jest twoje miejsce. Tu masz swój ciasny, ale własny kąt. Tu jest twoje miejsce. Tu jest twój dom. Tu jest twoje miejsce. Tu jest twoje miejsce. Tu masz swój ciasny, ale własny kąt. Własny kąt. Tu jest twoje miejsce. Tu jest twój dom.
Ciebie nauczyć na pamięć, młodym sercem zrozumieć najprościej. Przez niejedną przeszłaś już zamieć, znów szukając co jasne i proste. Bądź nam domem, drzwi otwórz szeroko, naszą młodość jak dar przyjmij szczodry. Jedno niebo mamy nad głową, Twojej bieli, czerwieni Twej godni. Naszym miejscem na ziemi jest to miejsce, ten czas. Własną pracę piszemy, zieleń ci pejzaż miast. Nie staniemy w pół drogi, choćby w oczy ciął wiatr. Przyszłość dzieje się dzisiaj, my tworzymy jej kształt. Chcę opisać cię barwą i słowem, żyjesz w pracy, nauce i pieśni.
Spójrz gołębi obłok jak płomień, czyste niebo nad tobą zakreślił. Los człowieka przegląda się w tobie i nadzieją nam jesteś i troską, gdzie się myśli łączą i dłonie, zawsze z nami tam ty jesteś, Polsko. Naszym miejscem na ziemi jest to miejsce, ten czas. Własną pracę wpiszemy w zieleń wsi, pejzaż miast. Nie staniemy w pół drogi, choćby w oczy ciął wiatr. Przyszłość dzieje się dzisiaj, my tworzymy jej kształt.
Po hymnie. Baczność. Poczet sztandarowy wyprowadzi sztandar.